Dawno, dawno temu, kiedy składy na P K P były jeszcze ciekawe, był sobie pewien miłośnik kolei. Pojechał on wtedy do Krakowa. Czy spotkał dużo ciekawych składów? Zapraszam na odcinek.
Kraków Grzegórzki, Kraków Zawłocie, Kraków Łaszczów, Kraków Jaworzno, Kraków Warszawa. Jedzie dwa, Pociąg K sześćdziesiąt trzy, czterdzieści dziewięć. Pociąg Intercity Kierowca ze stacji Przemyśl Główny do stacji Tarnów Kraków przez stację Katowice, Zabrze, Gliwice, Kędzierzyn-Koźle, Opole Główne, jedzie na tor pierwszy, przy peronie trzecim.
I wjeżdża Gama na Intercity Hetman z Hrubieszowa, miasta.
Wagony o numerach dwieście siedemdziesiąt dwa, dwieście siedemdziesiąt jeden, dwieście siedemdziesiąt znajdują się na początku. Znajduje się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy
Second. Carriage number two hundred sixty-five is in sector third. Scheduled departure time eleven fifty-seven.
Pociąg Intercity Sukiennice do stacji Szczecin Południe przez stację Częstochowa, Gliwice, Łódź Chotom, Łódź Kaliska, Stoi na torze drugim, przy peronie trzecim. Wagony o numerach osiem, siedem, sześć znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach pięć, cztery, trzy znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu. Przy sekcji konduktorskiej przy drzwi wydaje kierownik pociągu z wagonem numer dwa.
Carriages number two hundred seventy-two, two hundred seventy were in sector first.
I mamy stoneczkę
Carriages number two hundred sixty-nine, two hundred sixty-eight, two hundred sixty-seven, two hundred sixty-six were in sector second.
niebieską.
Carriage number two hundred sixty-five is in sector third. Scheduled departure time eleven fifty-seven.
Pociąg L K Małopolska do stacji Gliwice, do stacji Zakopane przez stację Kraków Północny, Hajnówka Salno, Nowy Targ, Wołomin, jedzie na tor drugim, przy peronie trzecim. Wagony o numerach dziesięć, jedenaście, dwanaście znajdują się na początku składu pociągu.
I mamy kibelka.
Wagony o numerach trzynaście, czternaście, piętnaście znajdują się w środku składu pociągu. Nowy Targ, Wołomin, stoi na torze drugim, przy peronie trzecim. Wagony o numerach jedenaście, czternaście znajdują się w środku
Wjeżdża N siedemdziesiąt osiem zero zero jeden, drodzy Państwo. Jako K M L K, czyli Koleje Małopolskie.
Skarżysko-Kamienna stoi na torze dwunastym, przy peronie piątym. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer czternaście. Planowy Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K A trzy do stacji Oświęcim przez stację Kraków Łowców, Kraków Mydlniki, Kraków Mydlniki Wapiennik, Zabierzów, Krzeszowice stoi na torze pierwszym, przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej czterdzieści cztery.
Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna stoi na torze czwartym, przy peronie czwartym. Wagony o numerach siedem, sześć, pięć znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach cztery, trzy znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej pięćdziesiąt jeden.
Odjeżdża T L K Małopolska.
Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej zero sześć.
Wjechała Regio do Podłęża.
Do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Łowców, Kraków Bronowice, Kraków Borówka, Kraków Zachodni, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów odjedzie z toru jedenastego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Passenger train S K A one, two.
Wjeżdża, wjeżdża Gama do Hrubieszowa.
Wjeżdża Rynek Kopalnia, Kraków, Kraków Grzegórzki, Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów.
Is to depart at the train platform one.
Pociąg numer sześćdziesiąt trzy do stacji Nowogród przez stację Kraków Śląsk, odjedzie pięćdziesiąt przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi. Stoi na torze dziewiątym przy peronie. Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K P trzy ze stacji Wjedzie na tor jedenasty, przy peronie pierwszym. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg ze stacji Częstochowa do stacji Wieliczka Główna wjedzie na tor czwarty, przy peronie czwartym. Pociąg kończy bieg. Proszę zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Otwarty dziób!
Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K A jeden ze stacji Wieliczka Rynek Kopalnia do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Łobzów, Kraków Bronowice, Kraków Młynówka, Kraków Zakliki, Kraków Olszanica wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowany odjazd pociągu o godzinie szesnastej trzydzieści sześć.
Passenger train S K A one
Wieliczka Rynek Kopalnia
to Krakow Airport via
Kraków Łobzów, Kraków Bronowice, Kraków Młynówka, Kraków Zakliki, Kraków Olszanica
will arrive on track two, platform three.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K A jeden ze stacji Kraków Lotnisko do stacji Wieliczka Rynek Kopalnia przez stację Kraków Grzegórzyn, Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów wjedzie na tor dziewiąty przy peronie pierwszym.
Pierwsza jadąca siódemka w tym odcinku!
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
A tam klasyczny kibel!
Will arrive on track nine, platform one.
Pociąg Regio K pięćdziesiąt dwa do stacji Bielsko-Biała Główna przez stację Kraków Zabłocie, Galicja,
Train from Berlin to Sundbrenner to station
Przemyśl Główny, via Kraków Płaszów, Bochnia, Tarnów, Dębica, Rzeszów Główny.
Scheduled arrival time sixteen oh three, will arrive on track five, platform two. For this train see
Pociąg Wagony o numerach czternaście, trzynaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach dwanaście, jedenaście znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer trzynaście. Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej trzydzieści jeden. Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S A jeden do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Łodzów, Kraków Bronowice, Kraków Młynówka, Kraków Zakliczyn.
Platform three.
I odjeżdża kibel do Bielska Białej Głównej.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S A jeden do stacji Wieliczka Rynek Kopalnia przez stację Kraków Grzegórzki, Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów podjedzie z toru dziewiątego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Poszedł!
Wieliczka Rynek Kopalnia, Kraków Grzegórzki, Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów.
Is departing. Scheduled departure time sixteen eighteen.
O jedenastym, przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej pięćdziesiąt cztery.
O, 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 o.
Pociąg Intercity trzynaście do stacji Kraków przez stację Krzeszowice, Łomżę, Gliwice, Kowale Główne.
Światełka! Pozdrowienia!
Podjedzie z toru pierwszego, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Mława Główna. Wagon o numerze trzysta pięćdziesiąt jeden znajduje się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer trzysta pięćdziesiąt. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Wjeżdża E P zero dziewięć z czeskimi wagonami!
Pociągu o godzinie siedemnastej dwadzieścia.
Jako Intercity Cracovia.
Krakowie.
Via Gwazy to station.
Przemyśl Główny. Via Kraków Płaszów, Bochnia, Tarnów, Dębica, Rzeszów Główny.
Is arriving on track three, platform two. For this train seat reservation is two. For this train seat reservation is compulsory.
Wjeżdża N pięćdziesiąt siedem.
Carriages number three hundred Seven, three hundred forty-eight, three hundred forty-nine were in sector first.
Do Podłęża.
Carriages number three hundred fifty, three hundred fifty-one were in sector second.
Kraków Łowców, Kraków Bronowice, Kraków Młynówka, Kraków Zakrutki, Kraków Olszanica odjedzie z peronu drugim przy peronie trzecim.
Pierwsza Alicja w malowaniu kolei małopolskich.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Kraków Łowców, Kraków Bronowice, Kraków Młynówka, Kraków Zakrutki, Kraków Olszanica.
Is departing from track two, platform three.
Pociąg Intercity Gdańsk do stacji Poznań Główny przez stację Krzeszowice, Trzebień, Zawiercie, Częstochowa Sprawa, Lubliniec odjedzie z peronu piątego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Osoby oczekujące na opóźniony pociąg proszone są o przejście na peron czwarty. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu pięć. Opóźniony pociąg P L dwunasta do stacji Zakopane przez stację Kraków Podhale Alpejskie, Kraków Kasprowy, Nowy Targ, Oroń stoi wyjątkowo na torze szóstym przy peronie czwartym. Stacja Kraków Płaszów, Nowa, Kraków, Północ, Szczecin odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugim.
No jest.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Mało rzeczy.
Osobowy Kolei Małopolskiej S K L P ze stacji Kraków Lotnisko do stacji Wieliczka Rynek Prawy przez stację Kraków Grzegórzki, Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków Bełchatów, Kraków Pociągu o godzinie siedemnastej trzydzieści osiem.
Piękny kibelek.
Stacji Przemyśl Główny, do stacji Wrocław Główny, przez stację Katowice, Chorzów Natory, Zabrze, Gliwice, Opole Główne, wjedzie na tor pierwszy, przy peronie trzecim. Wagony o numerach siedemnaście, szesnaście, piętnaście znajdują się na początku składu pociągu.
zero zero pięć, drodzy Państwo.
Wagony o numerach cztery, pięć o numerach dwanaście, jedenaście znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorów przyjmuje jechał biletów numer trzynaście, osiem trzynaście.
<laughs>